Cześć, z tej strony Adam.
I Ania. Jeżeli oglądasz to nagranie, to prawdopodobnie jesteś przedsiębiorczą kobietą, więc obejrzyj je do końca.
Być może interesuje Cię właśnie podróż do Tajlandii, w którą wyruszamy już w marcu tego roku.
A być może jest dla Ciebie bardzo ważny Twój biznes, który chcesz rozwinąć, prowadzić go z lekkością i jeszcze łatwiej, szybciej osiągać swoje cele biznesowe.
Nasz przełomowy program poprowadzi Cię przez meandry Twojego biznesu.
Nas jest dwoje, więc cały program szkoleniowy, transformujący będzie trwał dwa miesiące, a jego głównym punktem będzie dziesięciodniowy pobyt w Tajlandii.
Przed wyjazdem do Tajlandii spotykamy się na dwóch spotkaniach online, podczas których będziemy pracować nad wizją Twojego biznesu, tak abyś mogła już z pełną, z pełnym przekonaniem pojechać do Tajlandii i przekonać się, że to właśnie jest ten biznes i żeby tam przejść transformujący proces.
Podczas pobytu w Tajlandii Ania, a ja również z Anią, poprowadzimy wspólnie trzy warsztaty,
Tak, będą to trzy rozwojowe warsztaty, ale oprócz tego będzie także warsztat dodatkowy, rolkowy. Bo każda z Was, jestem tego pewna, prowadząc swój biznes, wie, jak ważne są dzisiaj rolki w prowadzeniu swojego biznesu i będziemy się tego uczyć w pięknych okolicznościach, tworząc i wrócąc z pięknymi rolkami do swojego biznesu. Ale wracając do tego tematu naszego programu i tych trzech spotkań rozwojowych, bo one tutaj są kluczowe. Będziemy pracować przede wszystkim nad pokochaniem siebie, ponieważ jeżeli kochamy siebie i mamy kontakt z samą sobą, wówczas zupełnie inaczej wszystko wygląda. Może się to Wam wydawać bardzo błahe, ale nie wierzcie temu, nie wierzcie temu przekonaniu, ponieważ jest to bardzo błędne i bardzo ważne jest to, żeby pokochać siebie i żeby ten biznes zaczął w końcu płynąć. Kolejna rzecz niezwykle istotna to są blokady zarówno w ciele, jak i w Twoim biznesie, więc będziemy pracować nad wszelkimi przekonaniami, żeby je uwolnić, rozpracować i żeby zacząć w końcu żyć z nową energią, z nowym podejściem, ponieważ Tajlandia to najlepsze miejsce do tego.
żeby transformować, odpoczywać i e, pracować nad swoim biznesem.
A w biznesie co jest ważne? Pieniądze, bo chodzi o to, żeby zarabiać pieniądze. Ale czasami mamy z tym problem, więc będziemy się uczyć tego, jak pokochać te pieniądze, jak być w przepływie obfitości, więc nad tym będzie poświęcony też nasz jeden z warsztatów.
A do tego e, wspólne medytacje, wspólne praktyki, także wiele, wiele dobrego. E, I to jest jeden z najważniejszych punktów, e, do którego cie, chcielibyśmy Ciebie e, zaprosić, Natomiast z pewnością wiesz doskonale, że Tajlandia jest wyjątkowym, magicznym miejscem, które ze względów chociażby turystycznych również warto odwiedzić. Ja w Tajlandii byłem ponad dwadzieścia razy, miałem już tam kilkanaście grup, także mam przygotowane dla Ciebie specjalne smaczki, takie niuanse, które udało mi się czasami zupełnie przypadkowo, na zupełnie przypadkowo trafić i jestem przekonany, że to są rzeczy, których nie doświadczysz podróżując samodzielnie, czy też podróżując z biurami podróży.
Ja już się nie mogę doczekać tych rajskich widoków i rajskiej plaży, na której będziemy spędzać czas. I tam, co jest też szczególnie ważne, będziemy odbywać kręgi. Codzienne wieczorne kręgi, podczas których będziemy opowiadać o swoich przeżyciach, transformacjach dnia codziennego, ale także o tym, jak to odnieść do swojego biznesu, bo to jest bardzo ważne.
Jeżeli uczestniczyłaś już w takich kręgach, to z pewnością znasz ich moc, a ja doskonale wiem, w jaki sposób to działa podczas wyjazdów, bo wierzę w to bardzo głęboko, że ludzie na warsztatach, na wyprawach pojawiają się nieprzypadkowo i wzajemnie dają sobie bardzo, bardzo dużą wartość, więc będzie do tego przestrzeń. Po drugie, moje doświadczenia w pracy z grupami są również takie, że wyprawa rozwojowa jest okazją do tego, żeby wyjść z tych schematów, z tej takiej codzienności i z jednej strony spojrzeć na to, co zazwyczaj robimy, czy to w biznesie, czy w życiu prywatnym, z pewnego dystansu, ale również wtedy, kiedy wychodzimy z tych schematów, mamy zdecydowanie większą łatwość i możliwość po prostu transformacji.
I to, co jest jeszcze szczególnie ważne w prowadzeniu biznesu, to jest konsekwencja w działaniu i codzienne nawyki. I podczas tego naszego wyjazdu będziemy też uczyć się porannych nawyków, które są tak szalenie istotne w tym, żeby później w dobrej energii prowadzić ten biznes.
Na koniec, po wyjeździe oczywiście również czekają nas dwa warsztaty, także cały proces dwumiesięczny jest w taki sposób pomyślany, żeby, pomyślany, żeby Ciebie wesprzeć w jak najlepszy sposób.
Ja już się nie mogę doczekać. Aha, jest jeszcze jedna niespodzianka. Każda z Was otrzyma niezwykły notes, w którym będzie codziennie notować swoje transformacje, przemiany, myśli. Ja jestem fanką pisania, więc każda z Was otrzyma taki notes.
Poniżej możesz znaleźć link do zapisów. Sprawdź się, czy są jeszcze dostępne miejsca, bo zazwyczaj na wyprawy ze mną te miejsca bardzo szybko znikają. Jeżeli tak, dołącz do naszego wyjazdu i naszego procesu.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.